Diablo został pokonany. Przez jakiś czas wydawało się, że nastanie pokój. Ale tak się nie stało. Gdyż istota Diablo wciąż znajduje się w czarnym kamieniu dusz. Nie mogę go zniszczyć, ani pozwolić, by zło pozostało w niebiosach. Dlatego trzeba go ukryć, nawet przed aniołami. Modlę się, by to wystarczyło. Dobrze się spisaliście, Horadrimowie. Wasza praca dobiegła końca. Ale teraz czas uciekać. Malthael. Goń! Goń! Znajdź Nefalema!
Bracie, za co? Nefalem cię powstrzyma. Nikt nie powstrzyma śmierci.
Krzyki przywiodły mnie do miasta zachodniej Marchii, na którego ulicach anioły mordują bezbronnych. Kto przysłał żniwiarzy i w jakim celu? Poznam odpowiedzi, ale najpierw przerwę tę masakrę. Nauczę tych żniwiarzy lęku przed krucjatą.
Cześć wszystkim, z tej strony drużyna Krzyżowców w postaci Blacklaizera, Sarlena i Vuhaja.
Dobry.
No, mamy tutaj dwie laski i jednego Warchola.
Tak, z pieskiem.
Z pies... Ej, właśnie z pieskiem, bo ty masz tą edycję kolekcjonerską. On, on coś robi oprócz biegania za tobą?
Yy, biega za mną.
Czyli bieg, czyli tylko tak.
A.
Spoko.
No dobra.
To jest pupil.
Tyrael wysłał mnie, bym cię odszukał. Malthael zabrał czarny kamień dusz.
Ej, patrzcie na dół, zobaczcie.
Musisz iść ze mną.
Mam jakiś...
Cii, ja sobie fabułę chcę obczaić.
Myślisz, że też?
Opracujcie z Tyraelem jakiś plan. Trzeba znaleźć Malthaela. Powiedz Tyraelowi, że spotkam się z nim w zachodniej Marchii. Ruszaj. Tak zrobię.
No, Paweł zaczął rozmowę, jest źle.
To Tyrael żyje?
Mm. Ty nosisz te skrzydła ze sobą? To specjalne?
Ja. Ja nie. Zostawiłem w skrzyni.
A Paweł, bo on, on cały czas je włącza.
Ja noszę.
W skrzyni zostawiłem.
Mm.
Podobają mi się.
Okej.
Wilcza brama.
Okay. Nasze postacie są na, na od piętnastego wzwyż poziomy, poziomu z tego względu, że nie chcieliśmy pokazywać wam jakichś tam słabych y, minionów, bo, bo to nie jest atrakcyjne ogólnie. A teraz można przynajmniej pokazać jakieś tam umiejętności.
No i każdy się różni, nie? Między sobą.
No właśnie, bo każdy ma, bo każdy ma trochę swój
No, trochę się różnimy wszyscy.
Patrzyłem.
własny styl grania.
Ja poszedłem w sumie w atak mocno, ale i tak nie mam za dużego ataku.
Muszę dostać się do miasta i przerwać tę rzeź.
Ja mam taką stu. Teraz właśnie była próbka dubbingu polskiego w przypadku pani Krzyżowiec. Czy tak się odmienia?
Właśnie, bardzo mi się podoba polski dubbing, ale tutaj mamy y, człowieka, któremu się nie podoba męski głos. Nie wiem, nie mam męskiej postaci.
Ja też nie.
Eee, jakbym tego typa już znał, gdzieś słyszał.
<laughs> Grałeś już nim. <laughs>
To co, idziemy tędy w ten, w górę?
Tak, tak, tak.
Tylko skrzynia jest nawet.
Ale nie powiedziałeś, ile masz ataku.
sto osiem. Trudno.
A ja sto trzydzieści cztery.
No.
Na pełnym booście. Chociaż skacze mi to.
Ja na przyspieszeniu mam, no, sto osiem, trzydzieści pięć.
Ja mam sto siedemdziesiąt jeden.
O.
Biorę skrzynię.
Ja, ale ty masz osiemnasty poziom?
dziewiętnaście.
dziewiętnasty? No. Się nie chciał przyznać. Cheater jeden. Haha.
Ale te poziomy niewiele dają.
Dajo, dajo.
No właśnie.
Ale niewiele. To bardziej od przedmiotów zależy.
Dajo, dajo. Proszę pana. Bardzo ładnie jesteśmy w zachodniej marki.
I gonimy za aniołkiem.
Gonimy, gonimy. Dosyć ciekawy jest w ogóle początek tego aktu, nie?
Od razu bitka.
Bo w poprzednich to wrzucali nas w sumie chwilę po, po jakiejś tam walce do, do, do głównego huba, a tutaj nie.
Eee, panowie!
Co
Jestem za słaby.
Co u góry?
przywiozłeś?
Dobra, idę. To ja biję. Dobra, poleciały.
Jakby ktoś jeszcze nie zdążył zauważyć, to gramy na mistrzu.
A, gramy, bo my jesteśmy mistrzowską klasą i osoby grające poniżej to cioty. Dziękuję.
Tak, dziękujemy, dobranoc.
<laughs> Tak, koniec rozmowy na ten temat.
Jak umrzemy, to wina gry.
No, tu nic nie ma.
Nie no, jak umrzemy, to umrzemy, ale wiesz, ale nie, nie powinno się grać na bardzo łatwym poziomie. To jest...
Czyli normalnym, innymi słowy.
Tak, na normalnym.
Ten normalny jest za łatwy.
No, no ja nie zacząłem nawet grać. Krzyżowcem od razu wziąłem ekspert, chwilę pograłem, zmieniłem na mistrza.
Ja wziąłem wysoki najpierw.
Ja zacząłem od normala, szybko na ekspert. Jak tylko załatwiłem tą pierwszą chmarę. Przy bramie pierwszym akcie.
<laughs>
Razem.
Nie, to było za proste. W dodatku chyba poziom zmniejszyli trudności. I nie tylko ten. Ja mam takie wrażenie, bo popytałem ludzi.
Ja chcę tą umiejętność.
A właśnie, ten, nie, nie odpowiedziałeś mi, ten piesek pomaga?
piętnaście. Nie, odpowiedziałem.
On tylko chodzi.
Pomaga.
Mówi, mówi.
A, a nie słyszałem. On sobie tylko tak biega.
Tak.
Ale to dupa.
No, wiesz, no, chamsko by było, jakby pomagał.
Nie no, taki fajny, fajny bajer, nie? Ale...
Ale generalnie myślałem, że będzie coś tam bił.
Od urokiej edycji kolekcjonerskiej.
Nie, no to... Ale śmieszny jest taki kościsty.
No. Do maga bardziej pasuje. Czarny.
Mały zoom. No, całkiem fajny.
Do, do, do szamana by pasował.
Najbardziej do szamana.
No do szamana też.
Ja myślałem, że ta klasa to będzie troszkę inaczej wyglądał, ale tak samo wygląda. A to szkoda, szkoda.
Byłoby trochę zbyt pięknie.
Dobra. No, no byłoby zbyt piękne. <laughs> Czemu?
Za późno, Wiktorku. Co jest?
Ej, u niego można kupować. To jest pan sklepikarz. Ale nic nie ma.
Nie ma więcej
Ej,
O,
ocalałych.
żniwiarze. Masakra.
znowu żniwiarze.
Ten. Już się z nimi nawalczyłem.
Czyli co jest? Jesteśmy proteanie?
<laughs>
<laughs>
Otworzyłem wam drzwi kobiety.
No, jestem.
No, poniekąd.
Nie do
Tak
Odnośnie tekstu.
końca.
uczynię.
<laughs> Nie do końca.
No to mówię poniekąd.
Coś pominęliśmy parę aktów.
No, tak...
<laughs>
Tak, to by liczył.
Oj, tak. O.
O.
Nie zatrzymujcie się! Chyba ją zgubiliśmy. O nie!
O Jezu. A, to jest ta. Mm. E, no. Zap zapomniałem, jak się nazywa.
Kobieta z kosą. Stucha.
Kostucha. Tak.
Jak się nazywa ta umiejętność, tak ten... Z góry atakujesz?
E, opadający miecz.
Aha, od którego to?
Ja nie mam miecza, ale okej.
O. No, ciekawe, ciekawe.
Od którego to jest?
Okay. dziewiętnastego.
Hmm.
A, czyli ta dobra, to już wiem, która, które drzewko. Muszę przestać korzystać z tego
Czwarte drzewo.
Mam w sobie za mało gniewu.
sprowokowania, bo oni mi zjedzą.
No właśnie, ja nie używam w ogóle.
Ja nie lubię prowokacji.
Też nie lubię.
Póki co za małe bonusy daję, żeby, żeby było.
Mi tam daje coś tam jakieś życie i gniew, ale... No ja duchowo w sumie używam umiejętności.
Hmm. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Yy, tak w ogóle skille w krzyżowcu są tak ustawione, że niektórych nie można używać nie mając tarczy, a inne broni.
Wiara została nagrodzona.
Chociaż nie wiem, na czym to do końca polega, bo przecież walczy się samymi brońmi.
Tak. To jest właśnie też ciekawa sprawa.
Chyba że ktoś samymi skillami walczy, nie wiem, mocą Jedi być.
Kto wie?
Dobra, jadę na koniu.
O!
Ech, co za badziew, zatrzymał się.
Ha! <laughs> Masz chujowego konia ten.
Widzieliście, koń się zatrzymał, to nie jest dobra umiejętność.
Masz chujowego konia. Koń Rafał to pewnie był.
Badziew. Dobra. I ten w ogóle lata tam poza mapę sobie wyleciał zadowolony.
Kto, młotek czy co?
Nie, ty, przeciwnik.
A.
<laughs> Bo to duch.
No to cóż, zadowolony z tego powodu, to nie wiem.
A.
<laughs>
O, o, o.
Oj, ej, nie lubię, jak oni się rozpraszają. Lubię ich w grupie bić.
Cierpliwości.
Ej, to ci łucznicy są strasznie silni.
Moje rany się wyzdrowiają.
No łucznicy są, są mocni na, na tego, na krzyżowca, ale to chyba jedyna klasa taka.
Co to takie ten na ziemi stawia jakieś kółko?
Ja. Konsekracja.
Co to jest?
Leczenie na obszary.
O, o, fajne.
A, co?
Jako że mam problem z życiem, to stwierdziłem, że to będzie przydatna umiejętność.
A nas też leczy?
Tak.
Yy, tak.
Jak tam stoimy, to tak. W Hearthstone'ie konsekracja zabija.
Tobie i twoim sojusznikom.
Ciekawe. A to ta sama firma.
Ale inne uniwersum. A, tak, inne uniwersum.
Inne.
No.
No Warcraft.
Chodźcie tu.
I
A, jeszcze nie można. A ja tu przeniknąłem ostatnio. Do, to, do tego momentu przeszedłem, bo musiałem scheatować akt, żeby tutaj się dostać.
Może na koniu. No ale jakoś jedzie.
No. Ej, nie uciekajcie, nie uciekajcie. No.
dużo ich tutaj. Chyba użyję umiejętności opadający miecz.
Yy, ktoś na czacie walnął przedmiot kat Schrödingera.
<laughs>
A, wiem co to jest. Topór, który jest teoretycznie w obu wymiarach.
Oj. Oho, czyli będziemy hordę.
Bijajmy heretyków.
Przypomniałem się z, y, sketch tych. Y, chyba Limosów nawet.
No, mów.
Z tym Zawelardem Dieselem. Ten, robią sobie y, religion hip-hop i tym podobne. Jak się bawił, że to...
No, a, no, no.
Że ma hobby palenie heretyków.
<laughs> A, pamiętam to.
Ja sobie to nuciłem w drodze do domu.
Kurde, silny.
To mi się przypomniało też zresztą.
Ja pierdolę. A to był dobry sketch. Ode mnie z Gdańska.
Ale mi życie schodzi.
Ej, zauważyliście, że oni nas ani razu nie, nie, nie przestraszyli?
Mnie przestraszyli raz.
Tak? A potrafili?
Mieli koszmar.
O, nie zauważyłem.
Chodź tu, żniwiarko.
No mówię, mnie raz przestraszyli.
Ja nie... Nie może zacząłem, nie wyczułem nawet.
Cień śmieci. Wracaj do śmietnika. Wracaj do śmietnika, śmieciu jeden.
Ghostbusters. Dobra, martwy.
No, to nawet pasuje tutaj. Ej, co ty uciekasz?
O, aniołek.
Ej, kłeścia... Siema.
Tyraelu, dlaczego armie Maltaela atakują zachodnią Marfię?
Ponieważ karmi się śmiercią. Za każdym razem, gdy żniwiarz morduje człowieka, Maltael rośnie w siłę. A ponieważ najwyższe zło zniknęło, Maltael wierzy, że nastał idealny czas, by zakończyć wieczny konflikt.
Uuu.
Ludzkość nie ma nic wspólnego z tą wojną.
Ale jesteśmy dziećmi demonów i aniołów. Gdy Maltael na nas patrzy, widzi demony.
Wow, ej, dobra.
Wewnątrz schronili się wszyscy uchodźcy! Za mną!
Za mną.
O, ładne efekty.
No.
Mrocznie strasznie tutaj jest generalnie.
Nie.
Już.
Oho. O, służy... Ka- Kasadia. O, właśnie, tak się nazywa. Dobra, ciśniemy ją. Jak to nie jesteś gotowa? Jesteś, jesteś. Ile efektów świetlnych. Nie wiem czemu, ale mam jakieś dziwne spadki F P S-ów.
E, mam rzędu około niecałe dwadzieścia.
No mi spada do trzydziestu.
E, panowie, zaraz umrę.
Panowie, zaraz nie umrę. Więc spokojnie.
Um, ups.
Ojej, dobra, cofam.
Ups. Ja też.
Dobra, idę. Ej, nie mogę, nie mogę uciec. No, ej, nie mogę uciec.
Użyłem konia i zginąłem.
Ona atakowała.
No właśnie ja też nie mogłem uciec.
W ogóle ona cały czas miała miecz i atakowała.
Dobra, ona jest silna. Nie da się ukryć.
Ja się wskrzeszam przy zwłokach. Jest, jest pewien problem taki, że zauważyłem, że krzyżowiec potrafi się blokować na zwykłych, yy, głupich elementach prostych do przechodzenia, które normalnie przechodzisz. Dobra, ja zabijam moby, wy się skupcie na tamtym. Jedna osoba powinna bić yy, małe.
Fuck.
Ja nie jestem do tego w stanie teraz zrobić tego, nie mam życia.
Rzuć konsekrację.
Ładuję się!
A.
Uciekłem so od walki. Będę pacyfistą. Ile to mi leczy?
Dobra. O, dobra, ja zginę.
czterdzieści trzy na sekundę. Za mało, żeby to miało większy sens.
Ja zginę zaraz.
<gasps> Ja zginąłem.
Uff.
Ja...
Dobra, brońmy się tutaj. Ja.
Run!
Ej!
Co, co wy?
<laughs> Dzięki. Wiesz co?
To zginąłeś?
No, zostawiłeś mnie.
Ups.
<laughs> Ciebie?
On był taki, że...
Spoko, zaraz do ciebie dołączę.
On był taki, żeby się bronić w tym miejscu.
Ale szła Kasadia, to było bez sensu.
Ale no, uciekanie też nie ma sensu, bo ona przyzywa mopki ciągle.
Tak, a dlatego mówiłem, jedna osoba ściąga mopki, a reszta bije. Gdzie ona jest?
Na dole. Co to za czarna dziura w ogóle jest?
Idę ją.
Nie wiem, nową umiejętność maga, cholera wie.
<laughs>
A, by pasowało.
On ma czarną dziurę właśnie.
Nie ma, nie ma, nie ma. O, o, dobra, ja biegnę.
Ja jej zrobiłem skok, które to...
Tyrael, co ci?
Biegnę.
Spotkałeś brata i już ci źle.
Gorata?
Brata.
Gdzie jest Gorat? A, brata. Myślałem, że, że Borata spotkał.
To był zły brat. Nie ma co tam
Albo, albo Gortata. To by było dobre.
Kurde.
Biegniesz, biegniesz, a tu Gortat. Zagramy?
Masakra. Goni mnie. Czemu mnie?
Uciekaj.
Siema, a oni stoją i się patrzą.
Zwłaszcza, zwłaszcza Tyrael. Nie wiem, co jest z nim nie tak dzisiaj. Umrę znowu zaraz.
Może się zmęczył.
Dobra, ja znowu biegnę.
To jest naprawdę wyzwanie.
To jest dobrze, ale fajna muzyka skrzypcowa, ja pierdzielę. Już wiem, czemu tak pisałeś, że ten, że jest genialny soundtrack.
To jest...
O, zginąłem.
Bijmy ją, bijmy ją.
Co ja mam za czerwoną kreskę tutaj? A, to przeciwnik był.
Ej, zrobiłem opadający miecz, spadłem na nią i umarłem.
Ja ją zabiję. Imię Akaratu.
Jeszcze nie teraz.
Holy shit. Da się stąd uciec? Nie da się.
Olinowa.
Matko Blizzardowska.
No, matko bosko blizzardowsko.
Jest.
A.
Ładnie. Prawie jakbym zabił, pomogłem wam.
Masakracja.
Wow.
O, ale za to zrzuciłem jakiś...
Ja słucham, Pawle.
Słuchaj książki?
Nie, nie słuchałem.
Pytam się Vuhaja.
Zakończmy to szaleństwo. Gdzie jest Malthael?
Wiem jedynie, że nie ma go w zachodniej Marchi. Mógł zabrać czarny kamień dusz dosłownie wszędzie.
Lecz po co mu kamień? Istnieje jakiś sposób, by się tego dowiedzieć?
Być może. Kiedy Malthael zabierał kamień dusz, ukruszył się odłamek. Możliwe, że badając ten pokrój, poznamy plany mego brata.
Zatem zbadaj odłamek, a ja obronię miasto przed żniwiarzami. Akarat mnie pobłogosławi!
Nie.
Jest poziom.
Będziemy bronić miasto przed żniwiarzami. Jak w Mass Effectie. I się tak samo skończy. Bez spoilerów.
Szybki przegląd umiejętności. Jedziemy dalej.
I ja tu klikam.
Jeszcze...
Tworzyła
Zniszczę więc tygle i pozbawię
Dziękuję.
Przepraszam.
Malthaela posiłku.
To mogę być ja coś.
Tak, bo nie...
Kliknąłem na odłamek.
Śmierć idzie po ciebie.
Co to jest?
Co ten Tomek mówi?
Ej. Co ty, co ty tu robisz?
Ale jaja.
Ale jaja.
Kto?
Kamień. Mogę ciebie wsadzić gdzieś?
Nie.
W zbroję. Nie ten, nie to co myślałeś. <laughs> Ej, ale fajny hub. Taki duży i obszerny.
O, ciekawe co powie pan Hedrick.
Gdzie jesteście? Tutaj?
Ciągle coś słyszę.
Przy rzemieślnikach.
Oj. Lol.
Tracę rozum.
Miasto jak miasto, niczym się nie różni.
Coś ci chodzi po głowie, Hedrigu?
Dobra, to ja bym tutaj intro w ogóle zakończył.
Właściwie to tak. Myślałem właśnie o tym, co spotkało nowy Tristram.
Takie krótkie.
Nigdy nie widziałem.
A twoja żona?
Co?
Okej.
Hmm?
Okay.
No, no to, no to koniec. Cięcie, kropka, hej.
Bywać.